Cześć, w tym filmie pokażę, jak rozwiązać problem w laptopach Lenovo. Mianowicie problem dotyczy, gdy mamy zainstalowany system Linux, nie wykrywa nam naszej karty sieciowej i nie możemy się połączyć poprzez Wi-Fi, tak? Jak widać, ja już sobie z tym problemem poradziłem. Teraz pokażę, jak to rozwiązać. Wchodzimy sobie w menedżer oprogramowania. Wpisujemy sobie tutaj Wi-Fi. I potrzebny nam będzie ten sterownik. Ja już mam to zainstalowane. I teraz tak. Jeżeli laptop nie jest wyposażony w wejście poprzez prze-, przewodowo do internetu, nie posiada wejścia R czterdzieści pięć, to są dwa wyjścia. Albo sobie ten sterownik ściągnąć poprzez inny komputer i przez U S B wrzucić na ten, albo użyć przejściówki, która z jednej strony ma wejście poprzez przewód do internetu, z drugiej strony wejście U S B. Wtedy będziemy mogli połączyć się przewodowo z naszym laptopem do internetu i ściągnąć sobie ten, <clears throat> ten sterownik bezpośrednio. Za chwilę pokażę Wam film, jak, jak ja użyłem takiej przejściówki, jak to mniej więcej działa. Mam nadzieję, że film komuś pomoże. Dzięki, cześć.